Cześć Skorpionie. Czy czujesz, że twój czas właśnie ucieka ci przez palce? Dlaczego wciąż stoisz w tej poczekalni i czekasz na uwolnienie swojego potencjału, zamiast po prostu to zrobić? Na co czekasz? Na pozwolenie od losu? On ci go nie da. Ty musisz je sobie odebrać. Słuchaj uważnie, bo twoje karty na ten rok to ostateczny test twojej odwagi. I zaczynamy od odwróconego rycerza monet. I to jest energia wysiłku, który spala cię od środka, ale nie buduje niczego trwałego. Biegniesz, starasz się, poświęcasz, a twój fundament wciąż jest chwiejny. Zadaj sobie to pytanie, ile jeszcze sił zmarnujesz na drogę, która od dawna prowadzi donikąd? Ten rycerz ostrzega cię przed uporem, który stał się twoim więzieniem. Drugą kartą jest odwrócona czwórka monet. Widzę twoje zaciśnięte dłonie. Boisz się braku, boisz się utraty kontroli, więc trzymasz się kurczowo starego porządku, który już dawno przestał ci pasować. Ale spójrz na to szczerze. Czego tak panicznie boisz się puścić? Prawda jest taka, że póki nie otworzysz dłoni, twój potencjał pozostanie uwięziony. Jeśli masz odwagę to przeciąć, napisz odpuszczam w komentarzu. I wreszcie ona. Twoje przeznaczenie, Królowa Monet. Pełna stabilizacja, luksus i spokój, którego tak bardzo pragniesz, na który tak ciężko pracowałaś. Ona nie musi o nic walczyć, bo ona wie, że jest źródłem siły. I ta Królowa Monet, ta siła jest twoim odbiciem w lustrze w tym roku. Pytanie brzmi tylko, czy masz odwagę w końcu stać się tą osobą? Czy potrafisz wyobrazić sobie życie, w którym w pełni korzystasz ze swojej mocy, zamiast tylko o niej marzyć? Skorpionie, dwa tysiące dwudziesty szósty rok chce twojego triumfu, ale nie znajdzie cię w poczekalni. To ty musisz wyjść przed szereg i wziąć sprawy w swoje ręce. Trzymam za ciebie kciuki i pozdrawiam. Feliks.